Już. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony, o, z tej strony Mario i witam was w odcinku specjalnym za dziesięć subów, dziękuję wam bardzo. I dzisiaj ze mną jest Igorek, który mi, nie wiem, dał mi jednego suba i dzięki niemu tak naprawdę mogę dla was zrobić
Ja mu towarzyszę, towarzyszę mu, towarzyszę.
towarzyszyć, no właśnie.
Tak. I wiecie, jak y, będziecie na przykład oglądać ten filmik, to wy też możecie kliknąć tego jednego suba chociaż.
Yy, właśnie, albo lajka i nie wiem, jak ty będziesz nagrywał w ogóle kiedyś na YouTube?
Słucham?
Będziesz kiedyś w ogóle nagrywał na YouTube czy coś takiego?
No, może kiedyś tam będę, więc jak będę nagrywał, to kiedyś powiem Mario, żeby jakiegoś kilka...
Hmm, dobra, no. Dobra, chodź szybko na piekło jeden. A właśnie, zapomniałem powiedzieć, jesteśmy na...
Part jeden, part jeden!
Dobra, jesteśmy na serwerze yy, vertes kropka p l i nie wiem dlaczego, ale mi skin nie działa. I jest limit graczy.
Jesteś?
Nie, bo jest limit graczy. Nie mogę.
Dobra, to ja opuszczę.
Dobra. Cho- o, chodź na świątynia jeden. Chodź na świątynię jeden, to jest to pierwsze. Tu mam zawsze szczęście, tu mam zawsze szczęście do Enderpearl. Chodź na... O, jesteś, dobra. Gdzie ty jesteś? To tu? Tak. Yy, kto się pierwszy do ciebie...
Dobra, siema. Ja, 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 ja od razu powiem, ja dzisiaj bez skina gram, bo nie ustawiłem skina, więc...
Ja się do ciebie buduję, czy ty do mnie? A, mi, a ja w ogóle mam, nie wiem, Minecraft znowu coś zrobił, że w ogóle nie widzę skinów, ani nic tam nie mam. Ale to jest trochę dziwne, ale na innych odcinkach chyba tam miałem.
O. Ja zawsze na świątyni to ja mam za przeważnie perełkę.
Ja też właśnie. Akurat tutaj mam szczęście i dlatego lubię. I często mam słabe te shity.
No.
To jest najgorsze.
Tylko ja nie lubię sadów, ja mam tam ogromne lagi, więc ja tam nie lubię grać jak coś.
A ja, a ja właśnie na sadach nie mam. Ja już mam dobre ity. Znaczy nie mam na razie miecza.
Ach, kurde, jakie słabe.
Dobra, protection. Breaking. Nie.
No nie, nic nie mam dobrego, nawet mieczyka nie dostałem, nawet drewnianego.
Protection. Też na razie. Jest, mam złoty sharpness pięć.
No nie, no nic nie mam. Ale mam diaksa i maskę Verteza.
O! Mam dwa miecze. Dać ci jakiś? Dam ci żelazny. Jest! Ej, ty masz...
Dobra, ja sobie grać, bo ja muszę...
Weź wyłącz dźwięki w Minecrafcie, bo ja słyszę twoje dźwięki, a akurat jak jesteś na odcinku, to wiesz.
No.
To dzięki. Dobra, ja będę się do ciebie budował.
Możliwe, że też będzie więcej odcinków ze mną, jak Mario tam będzie chciał.
Jak ty będziesz chciał, ja to mam prawie ciągle czas. Nie, co zrobiłem pochodnie.
Spadłeś?
Nie, chociaż na początek myślałem, że spadnę.
Masz jakiś mieczyk?
Mam. Co ja zrobiłem, dobra. Jaki ja głupi.
No, dzięki.
Ja mam kruchy dotyk.
Dobra, teraz tak.
A ja powiem, ja mam kanał, ale tam nie ma nic, więc nie warto.
Nie nagrywasz. Jak coś, będę, jak coś to ci ten będę mógł przesłać. Yy, to co ja, z czego, to z czego ja nagrywam. Dobra, buduję się do tamtych gości. U, oni są wyposażeni.
Poczekaj, bo ja właśnie drewno zbieram, żeby... Już myślałem, że tu umarłeś.
Nie, jeszcze nie umarłem, ale dobra. I chyba będziemy grać tak po trzy arenki, bo to, tutaj się długo gra, to uwierzcie mi. A za bardzo nie nagrywam długo, bo mi się to długo przesyła, to wiecie. Znaczy tak do siedmiu minut.
Kurde, on ma dobry miecz.
Ej, jak będziemy tak gdzieś nagrywać siedem osiem minut. Gdzieś tak.
No, gdzieś tak.
No. Ale za to postaramy się wam powiedzieć, o co chodzi. I ja, ja teraz właśnie zbieram o, na ten. No!
Kurde! Dobra, ja pomszczę cię.
Nie. Dobra. Znowuż. Dobra.
Dobra, jeden zginął.
Weźmy pomści.
Dobra, ja też, mnie też z łuku odciachnął.
No dobra. I to jest tak, chodź teraz na Piekło trzy. I to jest tak jakby... Oglądacie chyba Verteza?
Na co chcesz?
Chyba tak.
Na co?
Chodź na Piekło trzy. Oglądacie chyba Verteza, jak on tam robi, wiecie, różne maratony, to to jakby taki będzie maraton, bo mi się nie chce później tego łączyć i tak dalej. Znaczy, tak to bym mógł zrobić, ale nie chcę, żeby mi co, tam coś nie wyszło, bo jeszcze muszę intro wgrać i tak dalej, to wiecie.
No, no, to jest trochę roboty.
No trochę, ale nie wiem, dla was postaram się, żeby tam... Jak szybko będziemy dodać, to wiecie. Będzie...
Jesteśmy koło siebie znowu.
Gdzie? To, dobra. Yy, nie wiem, dobra. Chyba jak tutaj szybko dodniemy, to jeszcze będzie ostatnia runda i będziemy kończyć.
Mo- możliwe, że za jakiś tydzień... No. Możliwe, że za tydzień też zrobimy jakiś odcinek razem.
No, to samo właśnie chciałem powiedzieć, że gdzieś tak za tydzień, może jutro gdzieś tak. Jak będzie dużo lajków. O, mam miecz rozumu. Znaczy nie, koniec rozumu.
Ej, postarajcie się wbić dziesięć łapek w górę.
Najle- mam najlepszy miecz. Nie, nie dziesięć, co ty. Wystarczy pięć. Taka duża ilość.
No, no to pięć.
Za dużo subskrypcji, za dużo subskrypcji to i tak nie mam, to wiesz, tam.
To też dużo.
Trochę będzie trudno, ale to...
Masz znowu jakiś wieczek, bo ja nic nie mam.
Mam miecz, miecz rozumu. Naj...
O, koniec rozumu?
No, koniec rozumu znaczy. Ciągle mi się to myli z mieczem rozumu.
Uważaj, poczekaj, szybko, szybko. Postaraj się jak, jak, jak najszybciej, szybciej.
To weź mi tam do budu, jakbyś mógł.
Ej, mam fajny plan.
Do budu, bo już nie mam tych itemów. Do budowania. No. Weź mi do budu, dzięki, do, dzięki, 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 wielkie dzięki.
Jestem? No daj tego mieczka.
Dobra. Wow, dobra, prawie. Co, miecz? Tobie nie da miecza.
Co?
Nigdy. Tobie nie da miecza. O, ty masz lepsze i ty. Dobra, masz łuk, bo ja mam strzały.
Nie mam łuku. Ale co może zrobić, bo tu jest dużo pajęczyn.
No szkoda. No, w sumie to. A ma...
Jak my zostaniemy na samym finale, jak zostaną dwóch graczy, to co możemy zrobić bitwę na łapki.
To robimy deathmatch. Okej, dobra. Masz patyki? No to jest drewno, dobra. Zresztą...
Słucham?
Daj patyki dwa, jakbyś mógł. Będę tego... O, dobra, już.
Ale cię trochę ścinał mnie. Kurde, podjarałem się.
O, u mnie też, u mnie też teraz się ścinało. Ale to nic, dobra.
Ktoś umarł?
No. Co ja zrobiłem? Yy, przyniesie.
Czyli prawdopodobnie po tej albo kolejnej arence skończymy naszego specjala.
Mojego specjala, bo to za bardzo ty tylko jesteś na...
No, na twojego, tak, tak.
Uważaj, gościu tutaj ma te umiejętności odblokowane.
Co?
Ten tu ma umiejętności odblokowane, to trzeba na niego uważać.
Mm.
Tam jest gościu, jak?
Co?
Ten go, tam gościu, ten co tam jest, to ma diaks miecz.
A masz Optifine'a?
Mam, Optifine, mam.
No to dobrze, bo ja też.
Gościu tu się buduje.
Ej!
No i jaki? Ej, on, on umarł? Nie. Jaki on głupi. Nie wiem, że się jeszcze zabije. Mój kill.
<laughs> Taki...
Jaki... O! Rzuciłem łuk. Nie wiem, z jakiego powodu.
Spadłeś?
Nie, na szczęście. Yy, jaki on był głupi. Dobra.
Jak coś, to ja mostek robię.
No wiem, widzę. Jestem właśnie na nim. Nie!
A, ja też się podjarałem.
Co ja... Jak... Ale jakiego ja miałem laga? Dobra, wreszcie go dednę.
Chłopak, to się piznie.
Nie, szybko, szybko, nie, dajcie mi. Dajcie mi żyć, dajcie mi żyć. Ja muszę żyć. To jest dla was.
Chcemy żyć.
Dla was muszę żyć. Nie, nie, nie. Uff.
Zobacz na mój mieczyk.
<laughs> Drewniany. Wow, nie, teraz dednę, teraz dednę, jak ja głupi. Nie, ja dednę.
Nie dedaj!
Dednę. Jak ja głupi jestem. Pół serca.
Kurde!
Jak ja głupi, weź tam mój miecz.
Ale przynajmniej mam twoje ity.
No to weź tam mnie pomści. I nie wiem. Nie, wpadłem, dobra. Teraz...
Gdzie jest twój łuk?
Może się spalił, nie wiem. Dobra, teraz powiemy wam... Chodź szybko, skończ to i będziemy kończyć, bo już tak wiesz. Powoli się zbliża ta osiem minut, to...
Dwóch graczy zostało.
Są dwie arenki i chciałbym przynajmniej trzy, cztery suby. Suby. Suby to możecie dać, nie wiem, dajcie tam suba, łapkę w górę. Z trzy, cztery łapki w górę i macie kolejny odcinek z tego właśnie.
I jeszcze napisa... Pisz... O, wygrałem!
I... Przegrałeś?
Wygrałem!
O, to nice. Jest, Igorek wygrał arenę. Dobra, chodźmy się pożegnajmy. Gdzie ty jesteś?
Koło parkura.
Tu, chodź, to chodź tam, gdzie byliśmy. Yy, się pożegnamy. Chodź tu. No chodź obok mnie. Idziesz?
O, tam. My byliśmy z tamtej strony.
No. Chodź. Chodź obok mnie.
No idę, idę.
Dobra. I dziękuję za oglądanie wszystko. I pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie i dajcie łapki w górę. I cześć!
Siema.